Dobra. 3, 4. Okej, dobra. 3, 4. Kurde. Dobra.
Co to jest za drewno?
Nie wiem.
Ja ci dałam deski. Ty mi dałaś takie coś. No to było oczywiste, że z tego wyjdzie to.
Nie było aż tak, widzisz?
Takie.
Dobra, ja mam.
Okej. Trzy.
3, 4.
Cztery.
No kurde!
Co to jest, Katie? No patrz, tu masz to, tu masz to, no to mogły być deski.
No to i to, no to inna odmiana chyba, co nie?
To mogłam też dać brzozę.
No dobra, następne. Dobra, ja mam. To będzie...
Nie!
Ja mam idealne.
Ja nie mam. Czekaj.
Dobra, 3, 4.
Cztery.
Tak! Dobrze!
A postaw to. O! Jui!
Brawo ty.
Brawo ja.